Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wszystkim. Dzisiaj mamy czwartek piątego tygodnia Wielkiego Postu. <clears throat> I mamy pierwsze czytanie z Księgi Rodzaju, z przymierza Boga z Abrahamem. I tu nam się tekst zaczyna od trzeciego wersetu 17 rozdziału. Ale te pierwsze wersety też są ciekawe, bo tam pojawia się takie stwierdzenie Pana Boga. Krocz przed moim obliczem i bądź przede mną doskonały, tak? Bądź przed moim obliczem i krocz w doskonałości, tak można by to dosłownie ten tekst przetłumaczyć. Czyli można powiedzieć, że po prostu, żeby Abram, jeszcze wtedy Abram, żył z Panem Bogiem w zażyłości, w zażyłej relacji, tak? Żyj ze mną w zażyłości, bądź przede mną doskonały. <coughs> Lekkie problemy z gardłem, ale damy radę. <coughs> Abram pada na oblicze. Z jakiego powodu? No bo Żydzi wyobrażali sobie, że no spotkać się z Panem Bogiem twarzą w twarz, no to nie mogę pozostać takim samym człowiekiem. Ja po prostu umieram przed Bożym obliczem. Bo wszystko to, co ma styczność z Bogiem, który jest święty, czyli który jest inny, no w kontakcie z nieinnością, nieświętością, no to to drugie zanika, tak? Dlatego Abram pada na oblicze, żeby nie patrzeć na Pana Boga twarzą w twarz, bezpośrednio na Niego. <clears throat> Zapowiedź tego, że Abram stanie się ojcem mnóstwa narodów i zmiana imienia, czyli oczywiście ze zmianą imienia wiąże się również zmiana powołania. A musimy pamiętać też o tym, że Abram w tym momencie ma 99 lat. W tym momencie jego imię jest zmieniane, czyli zostaje mu nadane nowe powołanie, ma nową misję. Abram znaczy <coughs> ojciec wzniosłości, wzniosły ojciec, tak można by to tłumaczyć. A Abraham znaczy po prostu ojciec mnóstwa. Ojciec mnóstwa ludzi, czy no po prostu ojciec mnóstwa, tak w takim najkrótszym tłumaczeniu. No i rzeczywiście tutaj zapowiedź tego, że od tego pasterza, który taką długą drogę przebył z Ur aż do ziemi Kanaan, no wielka zapowiedź, że będą od niego pochodzić królowie, książęta. No i że Pan Bóg będzie błogosławił wszystkim tym jego potomkom, tak? No i kolejna zapowiedź.
<coughs> Że Pan Bóg Abrahamowi, już wtedy Abrahamowi, oddaje ten kraj, w którym przebywa. Kraj Kanaan. Po tobie twoje potomstwo będzie miało ten kraj, tak? I zachowujcie ze mną moje przymierze. Oczywiście to przymierze to jest przymierze obrzezania, bo w kolejnych wersetach będziemy mogli przeczytać, jak to właśnie Pan Bóg mówi, że to przymierze będzie symbolicznie oznaczało obrzezanie. Także tego samego dnia Abraham obrzezał wszystkich mężczyzn, którzy byli w jego domu. I drugie czytanie, <clears throat> mamy zakończenie tego 8 rozdziału. Już sama kulminacja tej całej mowy, tak? Jezusowej. <clears throat> Jezus mówi o tym, że kto zachowa, tu w polskim tłumaczeniu mamy, kto zachowa moją naukę. Tu dosłownie jest termin logos, czyli kto zachowa moje słowo. I ten logos, musimy pamiętać, że w Ewangelii Świętego Jana ma specjalne, szczególne znaczenie, bo logos oznacza też samego Chrystusa. Kto zachowa moje słowo, no, czyli wszystko to, co Jezus nauczał i w sumie sposób Jego postępowania. Nie tylko Jego słowo jako naukę, ale sposób Jego życia, tak? Kto zachowa, tutaj też termin tereo, zachowywać, czyli nie jako bierna postawa, ale postawa aktywna. Nie zazna śmierci na wieki. Więc jeśli przyjmę sposób życia Jezusa, przyjmę Jego nauczanie i będę w tym trwał, jako w aktywnej postawie, że będę wykonywał te same czyny, które wykonywał Jezus, będę myślał tak jak On, postępował tak jak On, dokonywał wyborów takich jak On, to nie zaznam śmierci na wieki. <coughs> Żydzi oczywiście tego nie rozumieją, nie przyjmują. Mówią, że jest Jezus opętany, no bo jakżeż to? I prorocy pomarli, i Abraham umarł. I tutaj to pytanie, które Żydzi stawiają Jezusowi. Kimże ty siebie czynisz? Tak, to już drugi raz, kiedy Żydzi zarzucają Jezusowi, że On siebie kimś czyni. To już pierwszy raz mieliśmy w 5 rozdziale, tutaj to jest drugi raz. I jeszcze trzeci raz pojawi się w 10 rozdziale. Kim ty siebie czynisz? Jezus nikim siebie nie czyni, On po prostu jest Synem Bożym, jeśli o tym mówimy. Jest Bogiem. On nie musi siebie czynić Bogiem, bo nim po prostu jest. <coughs> Oczywiście on, jako syn Ojca, Syn Boży, doskonale zna tatę. I on przyszedł go objawić. I jeszcze wyrzuca tutaj Żydom, że oni Ojca nie poznali, ale on go zna, Jezus. I tutaj ciekawe zdanie, jakie Jezus wypowiada. Abraham, ojciec wasz, pewnie to Jezus powiedział z ironią, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień, ujrzał go i ucieszył się. Bo rzeczywiście w tym fragmencie, kiedy Pan Bóg mówi Abrahamowi, że jego żona Sara, 90-letnia, będzie miała za rok syna i nazwie go imieniem Izaak, no to Abraham się roześmiał, tak? Roześmiał się. Co miałoby znaczenie jakieś takie powątpiewania. A tutaj Jezus, jak to się mówi, wyjaśnia sens pełniejszy, daje nam sens pełniejszy, tak zwany sensus plenior, czyli że Abraham zobaczył dzień Jezusa. I zobaczcie, że to Abraham ujrzał dzień Jezusa. A Żydzi dalej go nie rozumieją. Dowodem na to jest to, co mu odpowiadają. 50 lat jeszcze nie masz, Abrahama widziałeś? Jezus nie mówi, że widział Abrahama, tylko że Abraham widział jego. No ale Żydzi oczywiście go nie rozumieją, tak? No i Jezus wykorzystuje też tę sytuację do tego, żeby powiedzieć prawdę. Jeszcze pełniejszą, jeszcze większą. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, to ta formuła amen, amen, lego soi, lego hymin tutaj akurat, to jest formuła prorocka, to jest formuła uroczysta. To jest głoszenie niezwykłego słowa, ale Słowa Bożego. Zanim Abraham stał się, ja jestem, czyli się okazuje, że Syn Boży jest starszy nawet od Abrahama. No i wtedy Żydzi oczywiście zrozumieli dopiero wtedy, kim w cudzysłowie Jezus siebie uczynił, tak? Porwali kamienie, żeby rzucić w niego, bo uważali, że Jezus powiedział bluźnierstwo. A w rzeczywistości tak nie jest. <coughs> I zobaczcie, że to Jezus decyduje o tym, w dalszym ciągu to Jezus decyduje o tym, kiedy odda swoje życie. No bo co? Porwali kamienie, żeby w niego rzucić, on jednak się ukrył i wyszedł ze świątyni. W sposób zupełnie cudowny, w sposób, który wymyka nam się. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, w jaki sposób Jezus mógł się ukryć. No ale jednak tak się stało. Przeszedł pośród nich i poszedł. Także to Jezus decyduje o tym, kiedy odda swoje życie i niedługo to zrobi. Ale jeszcze nie teraz. To wszystkiego wam dobrego.